Ach, te lasy. Taki piękny teren. Po prostu idealny do zostania absolutnie poturbowanym przez jakieś dziwne robotyczne coś, które jeszcze na końcu ostatniego odcinka widzieliśmy. Witam w kolejnym odcinku z Half-Life 2 epizod 2. I wcale nie jest tak, że za chwilę zostanę zaatakowany przez coś. No i bez dalszego przedłużania lecimy dalej. A to w sumie był jeszcze domek, którego nie widziałem. I w nim faktycznie coś jest. Nie, i tutaj to naprawdę będzie dalej napięcie robiło. A, tędy nie przejdę. To naprawdę dalej będzie robiło mi napięcie, że zaraz mnie coś tu zeżre. Nie, proszę. To dlaczego
It seems deserted.
bardzo opuszczone? Właśnie miejsca, które wyglądają na opuszczone
Oh, this place must have been nice once.
pewnie.
Wonder how long it's been since anyone's stayed here.
Nie chcę się nic mówić, ale miejsca, które wyglądają na opuszczone, zazwyczaj są najmniej opuszczone ze wszystkich. Nie no, ale no co może pójść nie tak? Nie, to po prostu jest tekst sztandarowy tej serii na moim kanale. Co może pójść nie tak? No oczywiście, że muszę jeszcze piwnicę przeszukać. Bo dlaczego nie? O, kusza. To na pewno nie wygląda jak pułapka.
Look out!
No właśnie. A to tylko tyle? Naprawdę? Myślałem, że tutaj na przykład, nie wiem, przebije się przez ścianę jakiś ten robal czy coś. <laughs> Albo cokolwiek się stanie.
White Forest is so close, I hate to waste any more time. Let's keep going.
Pewnie. Wcale nie jest tak, że zaraz coś nas, powiedzmy, zmusi do zmarnowania czasu. Lub innymi słowy, po prostu nas zaatakuje. Co jest?
It's a trap! Gordon, come on, get inside!
Oczywiście, że to jest pułapka. Co jest? Ile ich tam jest?
Oh, reloading.
O, na górę, na górę!
We're surrounded.
Szczerze powiem wam, że cieszę się, że to są zwykłe wojska kombinatu. Bo gdyby nas zaatakowały te cosie... Po zastanowieniu jednak nas zaatakowały te cosie, no naprawdę. O sio! No nie. O tam jest dziad, widzę go.
Hold them off.
Niech sami podejdą. To boją się?
Let's take them out!
I co się dzieje normalnie? To boją się wejść, lamusy. Ała. Dobra. Najpierw chcę się pozbyć tych zwykłych żołnierzy. Martwi mnie, że może mi skończyć amunicja. W sumie kuszę mogę użyć, bo za bardzo do walki z tymi cosiami nie będę jej używał. No mam do niej amunicję, więc no... Zawsze warto używać alternatyw. Też w sumie? No pokaż się. No proszę, no pokaż się, nie bądź taki. A może z tej strony. Ale... Ile ich tu jest? Dostał? I tu znacznie więcej niż tym... O! Leży? Leży. Kurczę, wbili tu! Ale jest ich tu znacznie więcej niż byłoby dla komfortu czy coś. A dobra, jeden z tych cosiów leży. Kurczę, kończy mi się amunicja do tego. W sumie kusza jest całkiem dobra do zabijania tych...
They're talking about us.
Odkazi... Co?
They're still after the data packet.
Shit, to są ci elitarni. Ale dobra, ma... Przynajmniej przynoszą mi amunicję, jak miło.
Let's take them down.
Kurczę, ilu ich tu przyszło. Jest jeszcze przynajmniej jeden ten taki coś. Biegający. Chciałbym się go pozbyć, zanim wyjdę stąd. A gdzieś tu chodzi, bo takie tuptanie słychać. O ty! Co on tu robi? Jest ewidentnie gdzieś z tej strony, kurczę. Wbiłeś przez okno? Dostał? Ała! Leży! Ale już się skończyła amunicja do kuszy.
God, these hunters are tough.
Hunters, czyli w sumie dobrze ich nazwałem tam na początku chyba filmu. Czy nie, no to było już na końcu poprzedniego w sumie. No bo nagrywam te dwa, ten film i poprzedni po sobie.
This place is a death trap.
U, shit! To! Gin, leży, dobra. Ale normalnie w kleszcze nas złapałem, czy między młota kowadło, czy coś. Gdzie jesteś? Gdzie on teraz uciekł? Przecież tu był jeszcze jeden. A tu! Leży. Dobra, zrobiło się cicho. To jest już dobry znak.
Three at a time. It's too much.
Znaczy inaczej.
Let's get moving before they send more.
W sensie... Z reguły cisza to nie jest dobry znak w tej grze, aczkolwiek cisza po zabiciu przeciwników to raczej jest dobry znak. Wyjątkowo. A trzeba to jakoś wyłączyć teraz. Ale dobra, da się wyleczyć chociaż. Dobra, co teraz? Tu coś, tu nic nie ma. Tutaj? A tu, i tu idzie kabel, dobra. A, jeszcze tam trzeba się wrócić, no oczywiście. Na pewno nic nas po drodze nie zaatakuje. White Forest Inn. No oczywiście, że coś leci. Ajajaj. O nie, no oczywiście, że jest kolejny. O ty! Chcę wycofać się.
Nice shooting, Gordon.
Leży, dobra. Ty kusza jest naprawdę dobra przeciwko tym hunterom. Dobra, gdzie idzie ten kabel? Dotąd idzie. A to było zamknięte wcześniej, faktycznie. Granat. Jest w stanie przelecieć? Jest.
Take that turret down, Gordon.
No.
There's the power source for the shields. Huh. They haven't skimped on security either.
No.
Let me see if I can disable the shields and get you closer to the reactor.
No trochę tak. No oczywiście, na pewno nie nas teraz nie zaatakują znowu.
Okay, it looks like I can open them from here, but I won't be able to come in with you. Here goes.
No tak, bo co może pójść nie tak w tym, że jest ta Alyx jest ode mnie odseparowana.
<sighs> Sorry, Gordon. This thing's fried. Since I can't help you in there, why don't I stand watch outside while you disable the power cell?
O ty dziadzie.
We've had enough surprises for one day.
Pewnie. Nie mogę się doczekać jakiejś kolejnej niespodzianki. A ja tu muszę przejść. Sam muszę tu znaleźć, jak tu przejść. Dobra. Chyba nic nie ma. Co teraz? Aha, mam pomysł. No. I teraz może... Tak. Muszę się tu podbudować normalnie, jak w Minecrafcie. O, ty, tam... Chociaż nie. W sumie... Aha, to jest drabina, no tak. A nie, to są w sumie dodatkowe po prostu te, do podbudowania się rzeczy. No, bo chyba tu... Chociaż? Nie, tu chyba by się... Chociaż nie, dałoby się przejść. I cyk. No. Uwaga. No i... No weź tu złap!
No nareszcie.
That should have done it. Let's go see if the force field's down.
O, chyba tak.
Let's hope there's no more Combine between here and White Forest.
Nie liczyłbym na to. Ten strzał był całkowicie przypadkowy. No, dobra. Jedziemy dalej. Jakie 30? Dobra, no to wielki skok. Uwaga. Trzeba się przygotować do takich rzeczy. I jedziemy!
Look out below! Woohoo! Yeah!
Czy nie chcę nic mówić, ale w prawdziwym życiu raczej przeżycie takiego skoku byłoby dosyć wątpliwe. Kurczę, znaczy, czy tam jest jakiś sekret, ale już mi się tam szczerze nie chce iść. O nie. No, trochę spadłem. A tam nie da się wjechać.
We're picking up something on the radar.
No.
Wake me up when you get back.
Tradera przenoszą i to w stronę, w którą właściwie jedziemy. Do góry. No, dajesz. Ale traf. No proszę. No ale... Naprawdę? A już dostałem... Naprawdę? Dostałem osiągnięcie. No i to ewidentnie według tego osiągnięcia były już wszystkie skrytki. To jest trochę... Trochę czuję się zawiedziony w sumie tym faktem. W sensie... Tego było dosłownie kilka. I były te, które były na początku. To jest dosłownie dwa, tak. Ten taki jeden w jaskini, no i właśnie ten tutaj. Ja czuję się taki trochę zawiedziony, szczerze mówiąc. Ale już trudno.
O nie, znowu światełko na końcu tunelu. Tylko nie to. Jej wczytywanie, no. Normalnie po prostu świetny zabieg artystyczny. Co do tego. Co do tych tuneli.
That doesn't sound good.
Faktycznie. Muszę się z tobą zgodzić.
Over there! I see an antenna. Huh, I think that's White Forest.
No.
Well, we're close enough to make it the rest of the way on foot if we have to.
Na to wygląda. Chwilę, jak tutaj przejść przez to? A to są schody, no normalnie. A ja chcę po skałach chodzić. Oj, oj, oj. Nie wygląda to... Znaczy wygląda to dobrze, bo w sumie jest zniszczony. Wiecie co, chyba jednak nie jest zniszczony.
Dog?
O! Ty, ta scena jest na tym obrazku na Steamie. Scena, którą właśnie widzieliśmy, jest na obrazku na Steamie tej gry. Możesz sobie zobaczyć, jakby jak się ma w bibliotece tą grę. To ten obrazek tego doga skakającego na Stridera jest właśnie obrazkiem. Wow!
Yeah! Get clear! Oh no!
Oj, oj, oj.
Dog! Dog! Are you all right? Wake up, dog.
Ty, to w sumie nie jest robot, bo tu ma jakieś mięśnie i co jest?
You're all right. You had me worried there. Everything working all right?
You all right down there?
We're fine.
Co to?
Is dog okay?
Better now.
We've been waiting for you. Just follow the stream, then head up the other side. White Forest is right there. You can't miss it.
All right. Thanks.
Ta? To patera.
Okay, let's go.
Ja nie dam rady się zgubić?
Come on, Gordon. Get the car and we'll challenge Dog to a race. Good boy.
Oczywiście. A ty wsiadasz?
Looks like we need your help again. Would you mind?
O! Znowu pokaz siły. No już prawie. Dobra. Ja już chciałem jechać.
Way to go, boy! Okay, dog. Race you to the base.
Jak ścigamy?
Step on it, Gordon.
Dobra, jedziemy. Jestem wręcz przekonany, że za to będzie osiągnięcie. Kurczę, manie, ledwo jedzie pod tą górkę bez turbo. Nie, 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 nie. Będę pierwszy.
This is it. We made it.
Jest! Wygrałem. Dzień dobry.
Better luck next time, Slowpoke.
O, i no i dostałem osiągnięcie.
Let us in.
Yo, let him through!
Thanks.
We had a feeling you were close when we saw a dog take off like that.
I was <laughs> never so glad to see him, believe me. Well, Gordon, White Forest.
No, no nareszcie na miejscu.
We made it. At last.
Dotarcie tu zajęło cały epizod pierwszy oraz który to jest odcinek? Chyba siódmy.
Come on.
I 7 odcinków epizodu drugiego.
I can't wait to see Dad.
Hello, Dr. Freeman.
Witaj.
Well, Gordon Freeman. And about time, too.
Oczywiście. Wczytywanie. Tutaj. Trzy słowa mi brakuje. O nasz wspólny przyjaciel?
Alyx, Dr. Freeman, you made it.
Ciekawe, o co chodzi.
Hey! Boy, are we glad to be here.
Yeah, we heard you ran into a little trouble out there. Combine's been trying to head in the front door. <laughs> I think they learned their lesson. You mind if we keep dog patrolling out here?
<laughs> Not at all. You heard him, dog. I'm gonna go see Dad. I'll catch up to you later. You take care of yourself.
I don't think Eli knows you're here yet.
Co to? A.
He's in Silo 1 access unit, right through here.
You feel it?
Shall we?
I feel it.
Wygląda to przynajmniej ciekawie. Oj.
What now? This is bullshit.
Oh no, what's that?
Well, now what?
Znowu atakują.
I'm pretty sure this wasn't...
All right, back to work, everyone. It's just another false alarm.
Okay, dog, let's take a walk.
Same old Dr. Magnuson.
Doktor Magnuson, ciekawe.
So, you ever used an AR-2 before?
Hey, Doc. AR-2? No. Now, an AR-3, sure. Plenty of times.
There is no such thing as an AR-3.
Well, see, in the city, the place was lousy with AR-3s.
No, it wasn't.
Yes, it was.
No, it was. So do you know what the alternative fire method does on the AR-2? It kills hunters. How did you city folk kill hunters?
We sure as hell didn't use guns. We would just wrestle hunters to the ground with our bare hands. I used to kill 10, 20 a day, just using my fists.
Ta.
Oh, so when you're out in the field, you're going to be punching hunters?
Świetnie.
In the field? I'm not going out in the field. I'm a radio operator.
No to niezła historia.
That's it. Leave. You don't need to be here, and I'm not going to continue the lesson until you leave.
I'm staying right here.
I am serious. Leave.
No. No ciężko się nie zgodzić tutaj z kolegą, aczkolwiek.
Not going to continue until you leave.
Dobra, chyba to już koniec tego. Tej tutaj mini scenki. O, znowu! Wiecie, kojarzycie ich, bo na pewno ich <laughs> kojarzycie. To jest taka parka, która ciągle się powtarza, w sensie... Przynajmniej już kilka razy ich spotkaliśmy w takiej pozycji. Jest tutaj zdjęcie rodzinne? No. O, siema.
Hey, Gordon, man, you made it.
Dad!
Alyx.
I was so afraid I wouldn't see you again.
There, there, sweetheart, we're together now. That's all that matters. And look at you, son.
Że akurat powiem wam
<laughs> I knew if you both stayed together, you could get through anything.
Yeah? We make a pretty good team.
<laughs> Yeah, well, that's good because, well, now that the suppression field's down, we all have to do our part.
szczerze,
Dad!
Can you blame an old man for wanting grandkids?
<laughs> interesujące.
<laughs> What happened to you?
Interesujące założenie obywatelu. Wracając.
Dad, it's not what it looks like. I'm fine.
Are you sure? Shouldn't we have that looked at?
Really, I'm fine. Where's Dr. Kleiner? We should get this guy to him right away.
Powiem wam, że takie cutscenki, w sensie animacje ruchów bardzo dobrze się trzymają w tej grze.
Okay. Yes, we should.
To jest po prostu moja ulubiona część. W sensie bardzo fajnie to wszystko wygląda.
We'd be glad for a chance to get out of the silo. This way, Gordon. The way he and Magnuson have been going at it, you'd think they were still competing for grant money.
<laughs> Some things never change.
Do we have any idea how long till the superportal's active?
Dobra, czas jechać dalej.
We don't know for certain. We're keeping an eye on it.
And what about the Combine? Will we be able to launch before they attack?
It's going to be close. All it would take is one Strider to destroy our rocket. But we're ready.
No ciekawe, co się stanie.
I'm sorry I couldn't get here any sooner, Dad.
Don't worry, sweetheart.
Chwila. Ja nie jestem w stanie uwierzyć w to, że teraz zostało całkowicie przypadkiem powiedziane, że jeden Strider może zniszczyć rakietę. Jestem wręcz przekonany, że będzie walka ze Striderami. Jestem już tego pewny. Nie wiem, czy w następnym odcinku, czy za dwa odcinki, ale będzie walka ze Striderami. To jest już pewne. Dobra, <laughs> jedźmy dalej.
I'm just so glad to have you back.
I'm glad to be back.
The last thing on my mind was submitting it for the Kleiner Certificate of Approval.
Wow.
We might were the result of staffing and supply deficiencies. And cranial conjugal parasite away from my nose cone!
Now, listen here, Magnuson. There's no call for hurtful comments. Good grief. Eli, why didn't you tell me they'd arrived?
Don't worry, Izzy. They just got here.
My dear, what a relief.
No to niezła rakieta, tylko...
Not to mention a delight to see you here at last. Gordon, I see you and the HEV suit have taken excellent care of each other.
<laughs> They're inseparable.
The data, people, the data! Kleiner, are you going to sync up the satellite, or should I postpone the launch to make time for a family reunion?
Oh, brother.
All right, all right. I was just saying hello to Alyx and Gordon.
Nie no, te sceny w tym momencie są po prostu świetne.
Oh, fine. No one grants me a moment's peace, but by all means, unroll the red carpet.
Good grief. I only meant they might...
I know, I know.
Oh, never mind him. Now, my dear, where is this data packet you've been carrying? If I delay a single moment, I'll never hear the end of it.
You have my word on it.
It's right here, Dr. Kleiner. We've got a ton of data. The strange thing is, it was all attached to a transmission from Judith.
Transmission? From Judith?
Do you mean the message didn't get through?
We've got to see this right away.
Just let me start the decoding process, and then we can view it in the auxiliary control room.
Ciekawe.
For God's sake, hurry.
Yes, yes, of course.
Naprawdę.
Another alarm?
Oh, what next in the parade of constant interruptions? Hello, hello, is anyone there? Anyone? Ugh, false alarms all day. Damn crows have been nesting in the tracks. I do not know how I am supposed to concentrate with all of this racket. Freeman, Freeman, you're not doing anything. Make yourself useful and find out what the hell is going on.
Nie, nie. Dlaczego? Dlaczego ten tekst brzmi tak bardzo... Tak bardzo po prostu znajomo? Dlaczego ten tekst właśnie usłyszałem, ten, który był, wydaje się aż tak znajomy?
Ja nie wiem. Nie wiem, czy dla wszystkich to jest takie znajome, ale dla mnie na pewno jest ten taki <laughs> tego typu tekst. Kurczę, jeszcze, bo normalnie ciągle nie mogę dokończyć, bo ciągle te czytam te dialogi, ten napisy do dialogów. Ciągle nie umiem się wysłowić. Tu wszystkie te dialogi i te animacje w tym White Forest są po prostu świetne, ale też ogólnie całe te, wiecie, animacje podczas tych mini cutscenek, znaczy mini no po prostu, gdy ze sobą postaci rozmawiają, naprawdę dobrze się trzymają, no cała ta gestykulacja i tak dalej wygląda świetnie. Ale dobra.
There.
Jeszcze posłuchajmy go do końca i kończymy odcinek.
Yes. Gordon, if you don't mind, I'd feel better if you had a look.
Catch up with us when you're done.
Pewnie.
Freeman!
W tym momencie myślę, że można zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym odcinku będziemy tutaj koledze pomagać.
The blast doors will have sealed due to the alert, so you'll have to go through the bottom of the launch tube. I'll open this hatch to let you down.
Pewnie. Będziemy temu koledze pomagać w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, miłego komentarza. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa, hej.